Równiutko, równiutko, troszkę prawo. Nie, równo pójdzie. No i dobra, i ja się powoli rozpalam i ubieram. Moment, bo coś kasku nie mogę zapiąć. Chwilę. No gotów. Poszło na prawo, co? Kurwa. I cały misterny plan w pizdu.
Na skraj miasta wyszło kilku takich, z których każdy o podróży sobie śnił. Zbudowali dworzec kolejowy, każdy kupił sobie bilet w nim. Lecz kiedy pociąg nadjechał i stał na peronie zdyszanym, ktoś spytał więc, dokąd jedziemy. Usłyszał: na razie wsiadamy. Tylko cicho, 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 tylko cicho. Po chwili, siedząc przy oknach, rzucali okrzyki zdumienia. Mijali widoki tak piękne, że spełnić się mogły marzenia. Lecz oni pędzili wciąż dalej, szukając piękniejszej ziemi. Ktoś spytał więc, gdzie wysiadamy. Usłyszał: na razie jedziemy. Tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho. Tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho. Rozmowy ciągnęły się długo i pewno by jeszcze potrwały, lecz pociąg już bieg swój zakończył, więc każdy ten postój pochwalił. Zaś kiedy wyszli z wagonów, to nagle w zdumieniu usiedli. Ktoś spytał więc, gdzie my jesteśmy? Usłyszał: na razie tu gdzieśmy wsiedli. Tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho.
Tylko cicho, tylko cicho.